Cześć, jeśli szukasz platformy do sprzedaży kursów, to zerknij na rozwiązanie, które wygląda bardziej jak świetna platforma VOD niż platforma do edukacji. Ciekawostką jest to, że zawiera wszystko, co powinno być, jeżeli chodzi o edukację. W pełni profesjonalne rozwiązanie, które wywodzi się z rodziny e-LEA, platform, które są wdrażane w uczelniach wyższych, przedsiębiorstwach i sprzedaży kursów na dość dużą skalę. Każdy z Twoich studentów, studentek będzie mógł, mogła używać aplikacji mobilnej na tablet, telefon, na Android i iOS. Na każdej stronie, na której Twoi studenci i studentki będą się znajdować, zobaczą instrukcję. Dzięki temu wykonają swoje działania skutecznie. System analityczny zadba o to, żeby przekazać Tobie informację zwrotną, ale również Twoim studentom i studentkom. Bardzo serio traktujemy kwestię dotyczącą dostępności, czyli braku wykluczenia cyfrowego. Kolejna ważna rzecz to komunikator indywidualny i grupowy dla łatwiejszej nauki i kalendarz, żeby automatycznie pojawiały się informacje. Aktywności są online i offline, to wyjaśnimy później, i kwestie notyfikacji ważnych informacji, które możesz otrzymać, czy otrzymają Twoi studenci. Kwestie ankiet i wiki, czyli własna encyklopedia i możliwość umieszczania ankiet. Aktywności wideo, aktywności workbook, bardzo łatwe przewijanie takich aktywności, czy też audiobook, a może magiczny edytor, w którym łatwo jest umieszczać treści i z niego się uczyć. Zadania, czy to mogą być zadania domowe, a może quizy do powtórzeń, jak najbardziej tego typu narzędzia również są. Jest tego więcej. Możesz mierzyć frekwencję, nie wiem, czy to będzie Ci potrzebne, ale chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że to jest możliwe, czy zgodność z międzynarodowym formatem SCORM. Do tego grywalizacja czy oceny. Możesz wystawiać ocenę, to jest zaawansowany system, czy grywalizacja dla większego zaangażowania. Jeżeli chcesz, abyśmy pomogli Tobie i dostarczyli Tobie również kursy, które będziesz mógł, mogła sprzedawać, zapraszam, skontaktuj się. Kolejna ważna kwestia, integracja z rozwiązaniami automatyzującymi marketing, czy może kwestia automatycznego wystawiania faktur. To wszystko jest absolutnie możliwe. Płatności internetowe, PayU i PayPal absolutnie tak. W polskich złotych i w innych walutach również. Jeżeli używasz jakiegokolwiek rozwiązania do komunikacji, do wykładów live, to pamiętaj, platforma Ciebie nie ogranicza, bo możesz używać każde. Do tego logowanie się Twoich studentów, studentek za pomocą loginu Google jak najbardziej, czy kwestia programu referencyjnego. Zapraszam Ciebie na elea.pl, zapoznaj się, wejdź w zakładkę Sell i zapoznaj się z wszystkimi informacjami dotyczącymi platformy. Pamiętaj, to co Tobie przedstawiłem, to kwestia potęgi chmury obliczeniowej, największej chmury obliczeniowej na świecie i oczywiście pasji, którą sami mamy w tworzeniu naszych rozwiązań. Do zobaczenia!